A co to jest? To jest drzewkowa, czy nie? A to wygląda jak ta dycha drzewkowa. Ty, te same staty. Nie wiem, co sądzić o tym czołgu. To ma zbyt duże przeładowanie, moim zdaniem. Albo powinno mieć do 100 metrów, a nie do 50. Bo będziesz jak... Nie, to jest tak dziwne. To jest tak dziwne. Ja tego nie kupuję. W sensie nie kupuję tej mechaniki do 50 metrów, bo słuchajcie, wszystko, co jest do 50 metrów, jest cholernie sytuacyjne. Pamiętacie, jak była załoga 2.0 i był ten close combat i tak dalej? To też cholernie sytuacyjny skill. Nie wiem, ja... Zobaczcie to. To teraz wam powiem, co o tym myślę. Celność jest taka, o, jak na taką alfę za 800 byłaby piękna, ale to nie jest alfa 800. Tylko to przeważnie będzie alfa 500. I w tym momencie robi się problem. Patrzcie to. <clears throat> Będziecie ładować 15 sekund. Strzelicie raz za 500 albo za 300. No jak wam się uda za 800, to jest coś niesamowitego. Opuszczania to też jakiegoś dobrego nie ma. No nie wiem. A, kolejna bardzo ważna rzecz. Zobaczcie na pancerz. 190 pancerza. Ja się pytam o jedno. Ja się pytam o jedno. Jeżeli to ma 190 pancerza, a jest w ogóle ten czołg na tanks G? Zobaczmy to. Czekajcie. Nie ma modelu. O, szkoda. No nie, no nie kupuję tego. W sensie to się nie łączy ze sobą.